Właśnie wybiła szósta trzydzieści, a co za tym idzie, to jest moment, kiedy zazwyczaj wstaję z rana. I tak to w sumie wygląda aktualnie po przebudzeniu. Może nie zawsze chodzę na drążki, ale staram się z rana ćwiczyć, bo fajnie można się w ten sposób przebudzić. Po ćwiczeniach, które dzisiaj widzieliście, w sumie też możecie się łatwo domyślić, co aktualnie próbuję zrobić, czego aktualnie próbuję się nauczyć, jeśli chodzi o jakąś tam wstępną, powiedzmy, kalistenikę. No i co? Z dwadzieścia minut poćwiczyłem, teraz wracam na chatę. Jak widzicie, już się wstępnie umyłem i ogarnąłem i ogólnie postanowiłem nagrać ten film z tego względu, że dostaję dość sporo pytań odnośnie tego, w jaki sposób łączę szkołę z siłownią i z YouTube'em. A wydaje mi się, że najlepszą odpowiedzią na to pytanie będzie właśnie pokazanie tego, w jaki sposób wykorzystuję czas podczas dnia i jak go spędzam. Więc dzisiaj o tym będzie cały film, to będzie taki właśnie vlog z mojego dnia. No i tak jak widzieliście, zaczynam go od ćwiczeń. Tak jak mówiłem wcześniej, to nie zawsze są ćwiczenia na drążku. Zresztą ja mam też drążek w pokoju, ale takie ćwiczenia na świeżym powietrzu no, mimo wszystko są dużo lepsze niż ćwiczenia w domu. Fajniejszy jest to wstęp dnia i nie mogę jakoś specjalnie <laughs> dłużej gadać, bo muszę przygotować sobie jedzenie do szkoły, a jest już godzina siódma dwadzieścia pięć, także mam jakieś piętnaście minut do wyjścia. I dzisiaj proszę bardzo, kurczaczek, którego sobie zrobiłem wczoraj, dzisiaj go sobie odgrzewam. Tutaj ryż jeszcze sobie robię, za trzy minuty będzie. Także to jest moja dzisiejsza szamka, do tego jeszcze jakąś sałatkę dorzucę. I co jest, myślę, że dosyć ważną kwestią, o której trzeba powiedzieć, to jest to, że aktualnie nie jem śniadania przed szkołą. A odpowiedzią na to jest po prostu redukcja, z tego względu, że aktualnie już jem tylko dwa tysiące czterysta kalorii. Teraz pewnie normalnie bym wypił kawkę, ale dokładnie jedenaście dni jestem na detoksie kofeinowym, także <laughs> też, też tego nie mogę zrobić. Ale nie narzekam, nie czuję, że żebym miał jakiś spadek energii z tego tytułu. A tak to ostatecznie wygląda. Jest kurczak, jest ryż, jest sałatka, tu jeszcze taki sosik sobie zrobiłem i to będą moje pierwsze kalorie, to będzie około sześćset sześćdziesiąt dwa kalorii, które zjem dopiero w szkole. A przed wyjściem do niej jeszcze sterydy w k dzik kropka p l. Po skończonych lekcjach w szkole i zjedzeniu w niej kurczaka z ryżem, w drodze na siłownię kupiłem w sklepie swój drugi posiłek w tym dniu, czyli palucha z makiem. I dobra, ten paluch tutaj jako przystanek przed siłownią, to jest jakieś dwieście czterdzieści kalorii, tak to wliczam. Tu pan Bobko na przykład robi sobie, pokaż, a już tego nie ma tu.
Nie no, słodka bułeczka z czekoladką.
Trochę zjedzone. No to z tysiąc kalorii na przykład chłopak sobie wrzucił. Ja się muszę nacieszyć tym, ale nie jest to złe. Czasami jest też precel, dzisiaj nie było precla, więc musiałem zjeść to. No i teraz ogólnie po zjedzeniu tego będziemy szli na trening bezpośrednio już. A pan Świątek nie idzie. Czemu nie idziesz?
Bo wczoraj byłem i będę w czwartek. Od...
Coś ta przemiana fejko-, fejkowa.
Zobacz, zobacz, co tu jest. Pan Stanisław mnie złapał i mówi: bro, what's up, what's up?
A kim jest pan Stanisław?
Mój tatuś kochany.
Dobra, proszę Państwa, jak widzicie, już przebrany na trening. Jedną rzeczą, o której chcę powiedzieć, jest to, że dzisiaj bez przedtreningówki, a normalnie tylko cytrulina teraz wlatuje, bo tak jak mówiłem rano, nie ma kofeiny, więc nie ma tu żadnej bomby, nie ma żadnego energetyka, ale zobaczycie na martwym, że nie potrzebuję jakoś specjalnie tego pobudzenia. Myślę, że dzisiaj fajnie sto pięćdziesiąt po lata, może nawet coś więcej. I witam, witam, już z siłeczki, z ciężarami jesteśmy. Na razie stóweczka jeszcze na rozgrzewkę. Dobra, dogrzany i lecimy ze sto pięćdziesiątką.
Tylko że to jest
No i to jest fajny ciężar, z nim się można fajnie zmachać. Teraz ci pomogę, ale najpierw jeszcze chcę Bartiego nagrać. I pytanie do ciebie, skoro już nagrywamy, na pewno każdego interesuje, jak ci idzie road to sto kilogramów na klatę.
Jak mi idzie? No, piję, palę, konia walę. Tak mi idzie. Nie, no tak for real to dobrze, znaczy ja wczoraj nagrywałem tam podsumowanie kolejnego tygodnia i a, o, może się usiądę, ja lubię tak siadać, jak ktoś mówi.
Lubisz siadać, lubisz siadać.
Zamknij mo, jak, a. No co, jest dobrze. Robię sobie codziennie pompeczki, na płaskiej jest fajny przyrost, bo szczerze, pełniaczek, pełniaczek.
Ankietę można sobie zrobić na kanale, czy zrobi Barty stówę, czy nie zrobi.
No ale widzowie nic nie wiedzą tak naprawdę o nim. Ukrywamy jego wyniki, ukrywamy jego wagę.
Nie ma dwadzieścia trzy się macham.
To jeszcze lepiej, trzeba na hajs zrobić tę ankietę.
<laughs>
Nie no, idzie dobrze, jem dobrze.
Czyli podsumowując, wraz z końcem września będziesz mężczyzną, tak?
No, myślę, że jestem otoczony mężczyznami, więc Formalność, formalność.
Dobra. Musisz. Koniec bycia chłopcem.
Liść.
Następnym ćwiczeniem po martwym było lat pull down, a tak rozpisany jest mój cały wtorkowy trening, który zakończam zwykłymi dumbbell curlsami w serii trzy razy dwanaście. Dobra. Trening zrobiony. Z czego się cieszysz?
Wyobraziłem sobie, jak, podkłada, jak ktoś podkłada pod ciebie teraz, albo online.
<laughs> Dobra, po prostu skończyliśmy trening. Wróciłem już do domu i teraz jest taka kwestia, że oczywiście po szkole, po ciężkim treningu, bo dzisiaj były martwe ciągi, jestem mocno zmęczony. I przez większość swojego życia w sumie, bo nawet jeszcze gdzieś w okolicach, no przed wakacjami tak naprawdę, zrobiłbym tak, że położyłbym się tam na łóżku i siedział na telefonie. I w ten sposób traciłem mega dużo czasu, dlatego stwierdziłem, że zacznę tak robić i robię tak od początku tego roku szkolnego, że mimo zmęczenia po powrocie będę zmuszał się jeszcze do zrobienia czegoś, zrobienia jakiejś pracy, którą i tak będę musiał zrobić później. No i dzisiaj w tym przypadku jest to short, który nagrywaliśmy na siłowni, więc ja go muszę zrobić, żeby go wrzucić. I to też tak w sumie z tymi shortsami wyszło, że stwierdziłem, że przez trzydzieści dni będę wrzucał codziennie, żeby sobie tam poanalizować, posprawdzać, jak to wygląda. Może na jakiś drugi kanał w sumie wrzucę Taki film podsumowujący to. Jak was wkurwiały te shortsy, to przepraszam, ale no one fajnie podbijają te statystyki na YouTubie i w sumie też to sobie udowodniłem w ten sposób. Także teraz będę montował shortsa i widzimy się później. I proszę bardzo, siedemnasta piętnaście, w tym momencie shorts zrobiony. Ja go wrzucam. I co za tym idzie, wreszcie czeka mnie zasłużony odpoczynek. Także ja w tym momencie co robię? Robię coś, co robię właściwie codziennie i jakoś tak się tego nauczyłem. To znaczy biorę sobie drzemkę taką na dwadzieścia minut około, także jak jest siedemnasta piętnaście, to sobie ustawię do siedemnastej trzydzieści pięć, żeby się przespać i serio taka krótka drzemka daje mi mega, mega dużo, bo tak jak teraz jestem serio wyczerpany i mnie nawet męczy trzymanie tej kamery w ręce, tak za te dwadzieścia minut wstanę z energią, zrobię sobie jakieś fajne jedzonko, bo mam teraz dopiero dziewięćset kalorii tylko, więc jeszcze mogę sobie sporo dzisiaj pojeść i już nie wiem, co sam gadam tak naprawdę. Posiłkiem, który po krótkiej drzemce sobie zrobiłem, była sałatka złożona z miksu sałat, całej puszki tuńczyka, sosu złożonego ze skyru i majonezu oraz dwóch jajek sadzonych. Oprócz niej w piekarniku podgrzałem taki chlebek w stylu neapolitańskim, który piekłem przez pięć minut w dwustu stopniach. I takie gotowe grzanki posmarowałem guacamole oraz pokroiłem na nie pomidora. I tym dość sporym objętościowo posiłkiem dobijam tysiąc sześćset czterdzieści osiem kalorii w tym dniu. I to jest taki moment, kiedy daję sobie chwilę na takie popierdzielanie się. To znaczy, jedząc tą szamkę sobie odpalę jakiegoś YouTube'a, coś tam sobie posiedzę, taki można powiedzieć czas na rozrywkę. I tu jeszcze właśnie tak odnośnie tej szamy, tej sałatki. Czasem dostaję pytania, co jest moim takim cheat code'em na redukcję. I jakoś dwa tygodnie temu odkryłem, że jest to tuńczyk, bo serio, nawet bez tych grzanek, taką sałatką byłbym w stanie się nasycić. Tak jeszcze co do tych grzanek, bo to są serio mega top, to ja kupiłem w Biedronce. Możecie popatrzeć, to jest jakiś tam w miarę nowy produkt, bo wcześniej go nie widywałem. Tak wziąłem sobie go do testu i w ten sposób z tą pastą guacamole, z pomidorkiem, naprawdę, naprawdę topka. I słuchajcie, w tym momencie jest już godzina dziewiętnasta. Jak ostatni raz nagrywałem, to była jakaś osiemnasta dwadzieścia, coś takiego. Zjadłem, wychillowałem, ale teraz jest jeszcze jedna rzecz, którą aktualnie robię codziennie i w sumie zastanawiałem się, czy o tym jakoś mówić i czy specjalnie to zaznaczyć w tym filmie, ale przypomniałem sobie, że jeszcze jakieś pół roku temu miałem zupełnie inne podejście i kompletnie nie rozumiałem ludzi, którzy to robią, a chodzi mi o medytację. Mnie zawsze mama przekonywała do tego, żeby medytować, że medytacja niesie za sobą różne benefity. No ja niekoniecznie w to wierzyłem, miałem takiego, takie podejście, że to co, co, co takie coś może dawać i wydawało mi się to wręcz dziwne, ale aktualnie serio takie dziesięć minut dziennie medytacji pomaga mi się wyciszyć i bardzo pomaga mi panować nad emocjami w codziennym życiu. Kiedyś dwa lata temu byłem bardzo wybuchowy i generalnie no dawałem ponieść się emocjom, tak? Też nie bez powodu w sumie robię to akurat o tej godzinie dziewiętnastej mniej więcej, bo w tym momencie robi się już ciemno. Mam tutaj <laughs> Takie zajebiste lampki. Sobie to odpalam i tak jak mówiłem, dziesięć minut takiej medytacji ogólnie. Jakby się ktoś zastanawiał, to ja używam do tego aplikacji Medito.
Po medytacji przez następne kilka godzin zajmowałem się działalnością niezwiązaną z YouTube'em oraz robieniem miniaturki do tego filmu. Czyli mówiąc w skrócie, pracowałem.
I dobra, słuchajcie, miniaturka skończona, wszystko co miałem zrobić dzisiaj zrobiłem, także jestem całkiem zadowolony. No łącznie w sumie prawie trzy godziny teraz siedziałem i pracowałem. Bo mamy już godzinę dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt trzy. A co za tym idzie, przychodzi też czas na ostatni posiłek w dzisiejszym dniu. Nie mam jakoś niesamowicie dużo tego czasu przy tym, żeby go robić, więc zrobię sobie po prostu twaróg na szybko z bananem, z masłem orzechowym, to co już wiele razy widzieliście. No i to będzie po prostu moją kolacją i tym zamknę dzisiejszą kalorykę, także lecę robić twarożek. I oto jest ostatnia szamka w tym dniu, czyli kostka twarogu dwieście pięćdziesiąt gramów, dwa banany i trzydzieści gramów masła orzechowego i to daje mi, słuchajcie, sześćset pięćdziesiąt dziewięć kalorii. Także dzisiaj nie wykorzystuję w sumie wszystkich kalorii, które mógłbym wykorzystać, bo aktualnie jem dwa tysiące czterysta dziennie. Wychodzi ich łącznie dwa tysiące trzysta siedem, także jutro będę mógł zjeść trochę więcej, a nie ma sensu, żebym teraz dobijał te sto kalorii dodatkowym masłem orzechowym, skoro jutro będę mógł w trochę lepszy sposób to rozdysponować, po prostu zjeść dwa i pół, sto dziewięćdziesiąt gramów białka, także to cieszy. Może nawet lekko za dużo, ale tak szczerze nawet jest mi tak łatwiej jeść więcej tego białka, bo białko jest zapychające i myślę, że no każdy wie generalnie, o co chodzi.
Po zjedzeniu tej kolacji i przy dobiciu ostatnich kalorii w tym dniu ustawiłem budzik na następny dzień i wyłączyłem telefon. Związane jest to z metodą dziesięć trzy jeden, do której się stosuję. A mówi ona o tym, że dziesięć godzin przed snem ostatni raz możemy spożyć kofeinę, trzy godziny przed snem zjeść ostatni posiłek, co swoją drogą akurat w dzisiejszym filmie mi się nie udało, i ostatnia liczba jeden mówi o niekorzystaniu z telefonu na godzinę przed pójściem spać.
I w tym momencie pewnie większość z was myślała, że mój dzień się kończy, bo jakby nie patrzeć, budzik jest już ustawiony, ja jestem już umyty, ale tak się nie dzieje. Z tego powodu, że w tym momencie sięgam po naukę, tutaj jest jakaś fizyka e, rozszerzona maturka. Robię tak z tego powodu, że te zakończenie dnia jest takim momentem, kiedy wszystko, co miałem zrobić odnośnie jakiejś pracy, już zrobiłem. Ten największy rozpraszacz, czyli telefon, jest już wyłączony i w stu procentach jestem w stanie skupić się na tym, co będę robił. Dzięki czemu ta godzina bądź jakieś półtorej godziny nauki będzie wykorzystana przeze mnie w stu procentach. Jest to coś, co ogólnie wprowadziłem w sumie bardzo niedawno i chcę utrzymać to do matury, bo myślę, że ta systematyczność może mi pozwolić na to, żeby nie porzucać YouTube'a czy jakichś innych źródeł dochodu stricte przed maturą, to znaczy, że nie będę musiał gonić czasu z nauką. Wolę to sobie rozłożyć i
spędzić tą godzinę, czasem dwie godziny dziennie nad opanowaniem materiału, niż żeby później musieć siedzieć pięć godzin dziennie i nie móc nic innego robić. Także tak wygląda mój dzień, typowy dzień. To jest taki schemat, taki szablon w sumie. Pokazywałem dzisiaj te aktywności, które staram się robić i wiadomo, że nie zawsze wszystko wychodzi tak, jakbym chciał, żeby wyszło. Wiadomo, że jeden dzień na te siedem dni w tygodniu po prostu nie będę miał energii na to, żeby z rana trenować, ale dążę do tego, żeby to robić i tak jest też z innymi rzeczami. Myślę, że trochę osób może stwierdzić, że jest to nudne życie, które prowadzę i może poniekąd tak jest, ale nie znaczy to, że nie jestem w tym wszystkim szczęśliwy. Bo żeby wam to fajnie zobrazować, mam tylko siedemnaście lat, a na spokojnie w tym momencie byłbym w stanie się utrzymywać i to nie tylko chodzi o YouTube, a także jakieś inne moje źródła dochodu i przy okazji nie zawalam szkoły. I tymi słowami chyba zakończę dzisiejszy film, ponieważ przede mną są książki i muszę jeszcze dzisiaj sporo porobić. Także trzymajcie się, widzowie, i nie marnujcie swojego czasu w życiu, bo w przyszłości będziecie tego żałować. Niry.